Tanzania, kraj wielu skrajności, uznawany przez wielu za jeden z najciekawszych krajów w całej Afryce. Znajdziemy tam najwyższą górę w Afryce Kilimandżaro, wznoszącą się na wysokość cztery tysiące sześćset metrów, a także drugie najgłębsze jezioro na świecie, Tanganika, znajdujące się w zachodniej części państwa. Co ciekawe, Tanzania jest jedynym na świecie dostawcą tanzanitu, czyli półszlachetnego kamienia znajdującego się na wzgórzach Merelani. Przez to, iż kamień ten występuje jedynie w jednym miejscu na świecie, jest on szczególnie ceniony. Pomimo tego, iż w kraju wydobywa się ten cenny kamień, Tanzania jest jednym z najbiedniejszych krajów na świecie, który jest zamieszkiwany przez sto dwadzieścia różnych grup etnicznych, a najbardziej znanym plemieniem są Masajowie zamieszkujący północne regiony tego kraju. Cofnijmy się jednak trochę w czasie i zacznijmy od początku. Przed wybuchem pierwszej wojny światowej niemiecka Afryka Wschodnia była bardzo dobrze przygotowana do odparcia każdego ataku. Warto mieć na uwadze, iż lokalizacja terenów należących do Niemców była znaczącą przeszkodą dla sił brytyjskich, a także dla ich sojuszników. Cała linia brzegowa nie dość, iż oferowała niewiele punktów do lądowania, to na dodatek tereny większości były bagnami. Z drugiej strony od jezior czy gór także było dosyć ciężko dostać się na te tereny. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego zawarto główny traktat kończący pierwszą wojnę światową. Chodzi tutaj o traktat wersalski, na mocy którego Niemcy zrzekły się swoich zamorskich posiadłości, a także niemieckiej Afryki Wschodniej. Jednak w tym okresie Tanzania nie uzyskała jeszcze niepodległości. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym Tanganika stała się terytorium powierniczym O N Z pod kontrolą brytyjską. Warto także dodać, iż w tym okresie siedemdziesiąt procent ludności mieszkało na dziesięciu procentach terenów. Było to spowodowane głównie niedoborem wody, erozją gleby oraz słabą infrastrukturą komunikacyjną oraz transportową. Wielu Afrykanów było urzędnikami państwowymi czy pracownikami biznesowymi, jednak zdecydowaną większość mieszkańców stanowili rolnicy, pracując jedynie na własne potrzeby, których i tak ciężko było im zaspokoić. dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego Tanganika uzyskała niepodległość, zachowując brytyjską monarchię jako króla Tanganiki. Co ciekawe, premierem na mocy nowej konstytucji został Julius Nyerere, który w tym okresie był jednym z dwóch Tanganików posiadających wykształcenie na poziomie uniwersyteckim. Rok później wprowadzona została republikańska konstytucja, a pierwszym prezydentem został wcześniej wspomniany Julius Nyerere, który sprawował władzę przez kolejne dwa lata. dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego Zanzibar uzyskał niepodległość od Wielkiej Brytanii. Zostali oni monarchią konstytucyjną pod rządami sułtana. Jednak nie panował on zbyt długo, ponieważ większość ludności się zbuntowała, dzięki czemu został utworzony nowy rząd z liderem A S P, Abeidem Karume na czele, który przewodniczył Radzie Rewolucyjnej. Nie przyniosło to pożądanych rezultatów. Potrzebna była interwencja wojsk na tych terenach. dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego Tanganika połączyła się z Zanzibarem, tworząc Republikę Tanzanii.
Zakres państwa zaczął się rozszerzać praktycznie na każdym sektorze, już kilka lat później nacjonalizacje przekształciły rząd w największego pracodawcę w kraju. Zajmowali się oni wszystkim, od handlu detalicznego po handel importowo-eksportowy. Jak się można domyślać, stworzyło to idealne podwaliny pod korupcję. Biurokracja stawała się coraz bardziej uciążliwa na każdym kroku, a system podatkowy zabijał gospodarkę. Siła nabywcza znacząco spadła, nawet zaczęło brakować podstawowych produktów do codziennego użytku. Dekadę później przez korupcję cała gospodarka po prostu się załamała. Warto dodać, iż jedną z najdłużej rządzących partii w całej Afryce jest Chama cha Mapinduzi, czyli C C M, która sprawuje władzę od uzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym. Partię reprezentował każdy prezydent Tanzanii. Human Rights Watch podawał, iż od czasu zaprzysiężenia na prezydenta Johna Magufuliego w grudniu dwa tysiące piętnastego Tanzania stała się krajem, w którym zanotowano znaczący spadek poszanowania wolności, wypowiedzi, zrzeszenia się czy zgromadzeń. Obecnie po nagłej śmierci prezydenta w marcu tego roku prezydentem została Samia Suluhu Hassan. Jest ona pierwszą kobietą na stanowisku prezydenta w tym kraju. Gospodarka Tanzanii jest w dużej mierze uzależniona od rolnictwa, co czyniło ją przez pewien czas jedną z najbiedniejszych gospodarek na świecie. Jednak podczas transformacji z gospodarki nakazowej do rynkowej udało im się w ostatnich latach uzyskać miano drugiej co do wielkości gospodarki w Afryce Wschodniej i siódmej co do wielkości w Afryce Subsaharyjskiej. Cała transformacja rozpoczęła się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, kiedy to rząd Tanzanii rozpoczął program mający na celu zlikwidowanie socjalistycznej kontroli gospodarczej i zachęcanie do aktywniejszego udziału sektora prywatnego w gospodarce. Program obejmował wiele zmian na różnych płaszczyznach, od tych politycznych, budżetowych, monetarnych czy handlowych. Zostały złagodzone ograniczenia sprzedaży żywności, zlikwidowano większość kontroli cen, a także zostały zainicjowane restrukturyzacje sektora finansowego. Rolnictwo odpowiada aż za trzydzieści procent produktu krajowego brutto, a na dodatek w tym sektorze zatrudnionych jest ponad połowa zatrudnionej siły roboczej. Ta silna zależność sprawia, że cała gospodarka jest znacznie podatna na dwa czynniki. Znaczne wstrząsy pogodowe, a także na zmiany cen na światowych rynkach towarowych. Kraj nie jest zaawansowany technologicznie, nie posiadają oni wystarczającej wiedzy do radzenia sobie z wielkimi suszami, powodziami czy znacznymi zmianami temperatur, co w znacznym stopniu wpływa na standardy życia ludzi w tym kraju, jest jedną z głównych przyczyn związanych z wahaniami bezrobocia w tym miejscu. Według P F C Energy do dwa tysiące dziesiątego udało się odkryć w tym kraju około trzydziestu bilionów stóp sześciennych zasobów gazu ziemnego, które można oczywiście wydobyć. Ocean Indyjski wydaje się być bogatym terenem łowieckim dla poszukiwań związanych z wydobywaniem nowych złóż gazu ziemnego. Szacuje się, iż złoża, które można wydobyć na Mozambiku oraz Tanzanii, wynoszą łącznie ponad dwieście pięćdziesiąt bilionów stóp sześciennych.
Jednak trzeba mieć na uwadze, iż wydobycie może być ciężkie. Zagraniczne firmy inwestycyjne nie są już chętne do inwestowania przez spadki cen ropy i gazu, a także przykładają coraz większą ostrożność do inwestycji na rynkach zagranicznych z powstającymi gałęziami przemysłu, słabą infrastrukturą oraz długim okresem realizacji. Co ciekawe, Tanzania jest kolejnym krajem, któremu udało się przetrwać dosyć dobrze okres związany z wielką recesją, która rozpoczęła się w dwa tysiące ósmym. Jak do tego doszło? Głównie dzięki zwiększonym cenom złota, ekspansji przemysłu wydobywczego oraz odizolowaniu od światowych rynków. Po tym okresie nastąpił dynamiczny rozwój gospodarczy dzięki takim sektorom jak turystyka czy bankowość. Trzeba także zaznaczyć, iż poziom ubóstwa w Tanzanii jest na bardzo wysokim poziomie, a sam kraj nie poczynił dużych kroków w kierunku zmniejszenia skrajnego głodu czy niedożywienia. Obecnie ponad sześćdziesiąt procent mieszkańców mieszka poniżej progu ubóstwa, czyli zarabia mniej niż dolara i dwadzieścia pięć centów każdego dnia.